Co pan sądzi na temat tego filmu?
No wreszcie jakaś prawda się ukazała na światło dzienne, bo przedtem to było wszystko tuszowane przez Kościół i przez rząd kolejny. Było P O, było, uważam, PiS jest i oni to ukrywali. No mam nadzieję, że teraz ich działania, które są, nie skończą się tylko na przedwyborczymi obietnicami, że to będzie karane, tylko no, jakoś, jakoś to rozliczą tych księży.
Ogromna przykrość.
Film jest, pokazuje prawdę oczywiście, no, no, która już to pewnie prawdopodobnie była dużo wcześniej ujawniona i rozwiązana ta sytuacja i sprawa. No.
Uważam, że ten film mówi prawdę, całkowitą prawdę, o, że nie powinno mieć miejsca tego w kościele, uważam.
No prawda, wszystko prawda.
No tematyka na pewno wstrząsająca, chociaż skądinąd była wiadomo wcześniej o, o tych sprawach, że takie rzeczy się dzieją i to, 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 że się film ukazał, no to to jest tylko obraz już tego pokazany tak jak, jak faktycznie Po prostu, no.
Finał.
Pani, że Kościół w tej chwili stracił duże zaufanie ze strony społeczeństwa?
Tak, uważam, że dużo stracił, duże zaufanie stracił Kościół.
Teraz już chyba wcześniej niestety, <laughs> no, no, no ale to teraz się to pogłębia, no, i, i dopóki to nie będzie wyjaśnione, to będzie, podejrzewam, coraz gorzej. No.
Stracił na pewno.
No powinien stracić.
Znaczy się, nie wiem, czy mogę tak sądzić, bo u mnie stracił Kościół trzydzieści lat temu już zaufanie, a co teraz jest, to trzeba się spytać tych ludzi, którzy chodzili do kościoła i chodzą. Czy straci, czy nie, nie mam pojęcia.
Jest pan za zwiększeniem kary za pedofilię?
Tak.
Nie, no niech, niech będą wykorzystywane te, które są, bo jest tam, nie wiem, od, od iluś miesięcy do iluś lat, a, a, a z większości jest to nawet, nawet połowa tego wyroku nie jest wykorzystywana, nie? I dawana ludziom.
Oczywiście, oczywiście.
Tak jestem, żeby była zwiększona kara.
E, raczej tak.
Wie pani co, no tylko u nas w kraju to jest, popadamy w jakieś skrajności, bo jak mówię, to o tym wcześniej było wiadomo, a teraz nagle się podniósł wielki, że, że, że film się ukazał, to, to trzeba kary podnieść. No, może te najniższe powinny być podniesione i, i żeby były orzekane kary bezwzględnego więzienia, a nie jakieś tam w zawiasach. Czy...
Czy się kary, no na pewno muszą być karani, ale co jak, czy ile do więzienia, czy na trzydzieści, czy na pięćdziesiąt lat, nie mam pojęcia. Uważam, że tylko te osoby nigdy już nie powinny mieć styczności z dziećmi, a nie, że ukrywają się i pracują, bo to nie tylko w kościele, bo to również i w zakładach dla domu dziecka, czy nie domu dziecka też pracują.